Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Zbliżała się pora Paschy żydowskiej i Jezus przybył do Jerozolimy. W świątyni zastał siedzących za stołami bankierów oraz tych, którzy sprzedawali woły, baranki i gołębie. Wówczas, sporządziwszy sobie bicz ze sznurków, powypędzał wszystkich ze świątyni, także baranki i woły. Porozrzucał monety bankierów, a stoły powywracał. Do tych zaś, którzy sprzedawali gołębie, rzekł: zabierzcie to stąd i z domu mego ojca nie róbcie targowiska. Uczniowie jego przypomnieli sobie, że napisano: gorliwość o dom twój pochłonie mnie. W odpowiedzi zaś na to Żydzi rzekli do niego: jakim znakiem wykażesz się wobec nas, skoro takie rzeczy czynisz? Jezus dał im taką odpowiedź: Zbóżcie tę świątynię, a ja w trzy dni wzniosę ją na nowo. Powiedzieli do niego Żydzi: czterdzieści sześć lat budowano tę świątynię, a ty ją wzniesiesz w przeciągu trzech dni? On zaś mówił o świątyni swego ciała. Gdy zmartwychwstał, przypomnieli sobie uczniowie Jego, że to powiedział i uwierzyli Pismu i słowu, które wyrzekł Jezus. Kiedy zaś przebywał w Jerozolimie w czasie Paschy, w dniu świątecznym, wielu uwierzyło w Jego imię, widząc znaki, które czynił. Jezus natomiast nie zawierzał im samego siebie, bo wszystkich znał i nie potrzebował niczyjego świadectwa o człowieku. Sam bowiem wiedział, co jest w człowieku. Oto słowo Pańskie. Drodzy bracia i siostry w Chrystusie Panu, dzisiejszy fragment, dzisiejszy fragment Ewangelii Janowej pochodzi z drugiego rozdziału. Kiedy sięgniemy do tej Ewangelii, To zobaczymy, że pierwszym znakiem, bo tutaj w, tej, w tym rozdziale są dwa bardzo kluczowe znaki dla, dla Jezusa. Pierwszym znakiem, który Jezus uczynił, to było cud w Kanie Galilejskiej. Drugim właśnie oczyszczenie świątyni. O czym mówią te znaki? Przede wszystkim trzeba by wrócić do początku, do punktu wyjścia, do momentu, kiedy człowiek aktem swojej wolnej woli wchodzi, jak to powiedział, czy napisał w swoich proroctwach prorok Micheasz, wchodzi w tajemnicę nieprawości. Nieprawości, która dokonuje totalnego spustoszenia w jego sercu, w jego duszy, w jego umyśle, w relacjach z drugim człowiekiem, a przede wszystkim w relacji do Pana Boga. I ta nędza człowieka objawia się w tym, że człowiek najzwyczajniej w świecie cierpi. Cierpi w tej przestrzeni egzystencjalnej, cierpi w tej przestrzeni fizycznej, ale również tej duchowej. Nie można by powiedzieć, że tym największym czy podstawowym cierpieniem człowieka jest pustka. Pustka, która wynika z samotności, z tych zaburzonych relacji z Bogiem, ale też i z drugim człowiekiem. Czyli następuje tutaj pewne naruszenie porządku, które sprowadza na człowieka też nieszczęście. Dlatego Bóg pragnie ten porządek naprawić. I kiedy wchodzimy w historię zbawienia, to tutaj widzimy, jak przez wieki Pan Bóg cierpliwie objawia siebie. Czyli mówi o sobie człowiekowi, który o nim zapomniał, który przez grzech zatarł w swoim sercu obraz Boga, który ten obraz zniekształcił, zafałszował i który tak naprawdę, wierząc w ten falsyfikat, czy ten zamazany, niewłaściwy obraz, zagubił siebie samego. Ale Bóg nie zraża się, tylko z miłością idzie i szuka człowieka, po to, żeby w nim odnowić ten obraz, a co za tym idzie, żeby w nim odnowić życie. Takim pierwszym punktem, który dla nas jest bardzo ważny, to jest to doświadczenie Góry Synaj, czyli doświadczenie przymierza, tam gdzie Pan Bóg wyprowadza swój naród z niewoli, aby na Górze Synaj dać im, my to nazywamy dzisiaj dekalogiem, ale to jest taki bardziej język prawniczy, W języku biblijnym Bóg daje swojemu narodowi dziesięć słów. I te dziesięć słów jest owocem przymierza, które Bóg zawiera ze swoim ludem. Przymierze, przymierze jest to pewnego rodzaju umowa, w której dwie strony w sposób zupełnie wolny deklarują, że chcą związać ze sobą swoje losy. I chcą iść razem po to, żeby w tym przymierzu poznawać siebie, ale też w tym przymierzu dokonuje się wymiana, wymiana dobra. Takim prostym obrazem, który nam mówi o tym przymierzu, to jest małżeństwo. W pełnej wolności dokonuje się wymiana dobra. Jakby owocem tego przymierza, które rodzi się z miłości, bo Bóg tak bardzo kocha człowieka, że chce z nim być w tym przymierzu, jest owe dziesięć słów, czyli dekalog. A czymże jest ten dekalog, jeżeli nie takim powrotem do pierwotnego stanu? Bo przecież to, co Bóg nam mówi w tym, w tym przymierzu, to jest tak naprawdę odnowieniem tego pierwotnego stanu człowieka. A więc jest to pewnego rodzaju droga do tego, żeby odkryć prawdę o Bogu, żeby rzeczywiście Bóg był na pierwszym miejscu, ale to, to jest też również droga do tego, żeby odkryć prawdę o sobie samym. Po to, żeby posiadając siebie w wolności, autentycznie dzielić się z drugim człowiekiem dobrem. Bo wiemy doskonale, że w tych naszych relacjach międzyludzkich bardzo często dochodzi do różnych nieporozumień, do zranień, do krzywdy, których fundamentem jest ludzka pycha, egoizm. Jest zafałszowany obraz siebie drugiego człowieka, który zrodził się ze zranień, z błędnych decyzji. I to jest ta nasza właśnie tajemnica nieprawości, która jest jednocześnie naszą biedą. Bo z jednej strony chcemy, mamy dobre intencje, chcemy jak najlepiej. Jak to mówimy, chcemy jak najlepiej, a wychodzi jak zwykle. Dlatego Bóg wchodzi w to doświadczenie naszej nieprawości, po to, żeby tam objawić swoje miłosierdzie, po to, żeby tam objawić swoją miłość. Ale żeby to miłosierdzie i miłość zafunkcjonowały, czy żeby zaistniały, to potrzeba jeszcze jednego elementu, mianowicie prawdy.
Bo nie jest możliwa miłość i nie jest możliwe miłosierdzie bez prawdy, bo zawsze to będzie wykoślawione. Bo miłość wtedy będzie jakimś wyzyskiem, a miłosierdzie to będzie taki dziwny obraz, którym Pan Bóg będzie nam się objawiał jako ten naiwny, bo On musi. Natomiast i miłość, i miłosierdzie, które objawiają nam się w prawdzie, są doświadczeniem dobroci Boga, Jego sprawiedliwości, Jego opatrzności, w której Bóg mówi o tym, że pragnie naszego zbawienia, pragnie zbawienia człowieka, pragnie wolności dla Niego. Ale żeby tak się stało, to ja muszę zobaczyć prawdę o sobie. Ja muszę odkryć, kim ja jestem, co jest we mnie. Często mówimy o pokorze, bo pokora jest właśnie takim obrazem prawdy o nas samych. W odniesieniu do Pana Boga oczywiście, bo my bez Pana Boga nie bylibyśmy w stanie znieść prawdy o nas samych. Czyli prawda, ta pokora mówi mi o tym, że kim ja jestem. Co jest we mnie dobre, co jest we mnie złe. I jaki wobec tego jest Pan Bóg, jaki jest Jego obraz. I wtedy, w tej rzeczywistości, dopiero jestem w stanie przyjąć i miłość, i miłosierdzie. Ale żeby dojść do tej prawdy, tutaj wchodzimy właśnie na teren dzisiejszej Ewangelii, to potrzeba oczyszczenia świątyni. Dzisiaj ten znak, który czyni Jezus, jest jakby powrotem do znaku proroka Jeremiasza. To prorok Jeremiasz krzyczał w Jerozolimie: na nic się zdadzą wasze ofiary. To wszystko jest bez sensu. Na nic się zdadzą wasze modlitwy, jeżeli się nie nawrócicie do Pana Boga, jeżeli się nie odwrócicie od swoich złych uczynków, jeżeli nie przestaniecie czynić niesprawiedliwości, bo bez nawrócenia, bez sprawiedliwości wszystkie ofiary, każdy kult jest kupczeniem, jest handlowaniem z Panem Bogiem. A nie taki, nie takiego kultu chce Bóg. I dzisiaj Jezus, oczyszczając tę świątynię, jakby chce przypomnieć nam tę podstawową prawdę, która jest obecna w całym Wielkim Poście.
Żebyśmy stawali w prawdzie o nas samych przed Bogiem. Żebyśmy nawracali serca. Tak jak na początku słyszeliśmy to wezwanie proroka: rozdzierajcie wasze serca, nie szaty. Nie róbcie niczego na pokaz. Nie iść drogą pobożności na pokaz, bo tam nie ma Boga. Bóg pragnie oczyścić tę świątynię twojego serca po to, żebyś ty tam się z Nim spotkał. Bo tak jak mówi Jezus dzisiaj, że ta świątynia jest domem Jego Ojca, nie naszym domem. My do tego domu zostaliśmy wprowadzeni z dobroci i miłości Pana Boga. Ale potrzebujemy nawrócenia. Czyli potrzebujemy zejść troszkę niżej. Kiedyś papież Benedykt szesnasty powiedział, że w tych czasach, w których żyjemy, wszystko nam się poprzewracało do góry nogami. Człowiek stał się pretensjonalny. Nawet wobec samego Pana Boga, bo przychodzi do Pana Boga i, i uważa, że mu się coś należy. Że przychodzę tutaj, bo mi się coś należy. Tymczasem nic nam się nie należy. Niczym nie zasłużyliśmy sobie ani na komunię, niczym nie zasłużyliśmy sobie na sakrament pokuty, niczym. To wszystko, co otrzymujemy, jest darem Boga, który wypływa z Jego miłości do człowieka, który wypływa z Jego miłosiernego serca Ojca, który pragnie dobra dla swojego dziecka. Nie ze względu na nasze czyny, nie ze względu na naszą świętość, naszą pobożność, że jak często gdzieś tam się słyszy, no bo przecież ja nic złego nie zrobiłem. To zasługuję, to mi się należy. Nie jesteśmy partnerami z Panem Bogiem, ale to On jest Panem. I potrzeba może zniszczyć tę świątynię, którą sami sobie zbudowaliśmy, po to, żeby Bóg ją zbudował na nowo. I po to jest Wielki Post. Po to, żeby kruszyć serce przed Panem Bogiem. Kruszyć naszą pychę, naszą zawziętość, nasz upór i zbliżyć się do Pana Boga w prawdzie. Po to, żeby to On w nas odbudowywał tę świątynię. Bo dopiero wtedy to zbawienie będzie stanie się moim i Twoim udziałem. Tylko wtedy. Dzisiaj dostajemy od Boga dziedzictwo. Tym dziedzictwem jest dziesięć słów z góry Synaj i trzy dni Jezusa. Tylko pytanie, co ja zrobię z tym dziedzictwem?